Hej, niedawno rozpoczęły się matury i znając życie, zaraz na scenę wróci wielka debata na temat tego, czy warto iść na studia, czy nie. Ja jestem jedną z tych spokojnych osób, które lubią śpiew ptaków, zieloną trawę, spokój i harmonię. Ale czasami czytam i przeglądam różne rzeczy i mam tylko jedno małe pytanie. Gdzie jest topór? A dokładnie chodzi mi o argument, że istnieje paru kolesi, którzy odnieśli sukces, a nie skończyli studiów. Ale to nie o to chodzi. Nie tutaj leży problem. To nie jest potwierdzalna reguła, że jeśli ktoś nie pójdzie na studia, to odniesie sukces. Studia nie są do końca jakoś super złe, ale zanim na nie pójdziemy, warto wiedzieć trzy rzeczy. Po pierwsze, co chyba większość z Was wie, same studia nie dają pracy. W sensie istnieją kierunki, które musisz ukończyć, by mieć odpowiednie uprawnienia, ale w większości przypadków ten papierek nic ci nie daje. Dlatego zawsze byłem wielkim zwolennikiem tego, by traktować studia jako kurs. Chcemy robić konkretną rzecz w życiu, chcemy nauczyć się konkretnej umiejętności, wtedy idziemy na studia. I tutaj wchodzimy w ten drugi punkt, czyli skąd biorą się osoby, które odniosły sukcesy w swoich branżach, a nigdy nie skończyły studiów. I odpowiedź na to jest bardzo prosta. Jeśli traktujemy studia jako kurs, łatwo zauważyć, że wcale nie jest to najlepszy kurs dostępny na rynku w wielu przypadkach. Chyba to najlepiej widać w branży graficznej, gdzie mamy mnóstwo grafików, którzy są samoukami, nauczyli się całej praktycznie swojej wiedzy z sieci. I prawda jest taka, że im więcej tej wiedzy z sieci jest dostępne, tym czasami lepiej można się czegoś nauczyć samemu. Studia nie są też najlepsze z tego powodu, że poziom z reguły jest bardzo zaniżony. Ja pamiętam, że na studia do egzaminów często uczyłem się dwa dni wcześniej i, i zaliczałem na dobre stopnie. Potem dopiero po trzech latach zdałem sobie sprawę z tego, że w gruncie rzeczy to te całe trzy lata dałoby się upchnąć w jeden rok. Gigantyczna strata czasu. I trzecia rzecz właśnie wywodząca się z tego, czemu zauważyłem dopiero na trzecim roku. Uczelnie mają bardzo dobrą opinię, bardzo dobrą reklamę. I łatwo wpaść w taki studencki sen, który mówi nam, że jeśli jesteśmy dobrymi studentami, mamy dobre stopnie, to odnosimy sukcesy w życiu. Niestety to nieprawda. Sukcesy na uczelni często mają się nijak do twojej przyszłej kariery zawodowej. Wiem, że jest takie oczekiwanie na ten moment, kiedy zacznie się prawdziwe życie i wiecie, że to jest na pierwszym roku studiów, ale jak jesteście już na pierwszym roku studiów, to to ma być na drugim roku studiów, a potem jest, ma być na trzecim. I tak naprawdę ten wielki moment, kiedy zacznie się prawdziwe życie, nigdy nie nadchodzi i nigdy nie nadejdzie, dopóki sami nie zaczniecie działać. Podsumowując, jeśli wiecie, co chcecie robić, to pójdźcie na studia, traktujcie je jako kurs, jako kolejne źródło wiedzy. Jeśli się da, to zacznijcie jak najszybciej robić to, co chcecie robić. Do zobaczenia jutro.